Dzień dobry. Dzisiaj zapraszam na ćwiczenia rozwijające percepcję wzrokową, grafomotorykę i koordynację wzrokowo-ruchową. Zaczynamy. Oto pierwsze zadanie. Otocz zielonym kolorem zabawki, które patrzą w lewą stronę, a czerwonym kolorem te zabawki, które patrzą w prawą stronę. Oto prawidłowe wykonanie zadania. A to już następne zadanie. Policz i zapisz, ile jest piłek. Przypatrz się uważnie. Zobacz, są 4 piłki. A teraz postaraj się znaleźć cień każdej zabawki. Po lewej stronie znajdują się zabawki, a po prawej ich cienie. A tak powinny być połączone zabawki z ich cieniami. Zrobiłam to różnymi kolorami, żeby było lepiej widać, która zabawka jest połączona ze swoim cieniem. Na koniec narysuj swoją ulubioną zabawkę. Może ma ona i swoje imię. Jeżeli tak, to napisz je na samym dole w ramce. Jeżeli sprawia Ci to trudność, poproś kogoś, kto potrafi pisać, aby napisał imię Twojej zabawki. Jestem ciekawa, co to jest. Karty pracy pochodzą ze strony Terapewka, pomocy dydaktyczne i terapeutyczne. To już koniec zajęć. Dziękuję i zapraszam na kolejną część.